Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kapi, a w tym króciutkim filmiku chciałbym zapytać się Was, widzów, czy wiecie, jak można mieć oryginalną Camtasia Studio. Oczywiście wiem, że trzeba mieć klucz key, którego ja posiadam, ale no po prostu nie wiem, co się dzieje, po prostu nie mogę go wpisać. To się dzieje za każdym razem, kiedy uruchamiam Camtasia 8, czyli najnowszą wersję Camtasii. Działa to tylko na Camtasia 7, ale na Camtasia 8, jak wezmę jej kod, to nie działa. Muszę mieć teraz do Camtasia 7 i do Camtasia 8 inny kod. Wchodzę oczywiście tutaj i wpisuję ten kod, który został podany. To już go tutaj sobie wkleiłem. No i po prostu naciskam zakończ i po prostu nie mogę mieć Camtasii. Później jak wejdę, jeszcze raz wyłączę sobie ten Camtasię, wejdę sobie jeszcze raz w nią i zobaczycie, po prostu tego klucza key nie mogę wpisać. Camtasia 7 jednak to działa. Nie będę wam teraz pokazywał, bo musiałbym odinstalować Camtasia 8. Ale zobaczycie, dokładnie Camtasia 7 odpala mi, dobrze jest. Mam klucz oczywiście do Camtasii 7 i do Camtasii 8 są osobne kody, to wiem i wpisałem osobno. Żebyście mi nie pisali, że trzeba osobno, że trzeba inne kody, ale prosiłbym was o odpowiedź na pulpicie, żebyście mi pokazali. I pisze mi, że licencja się za niedługo skończy. No ale jak ja mam ten kod, to jak ja do cholery mam go wpisać? No i naciskam zakończ, no i wyświetli nam się tutaj to moje okienko z Camtasią. Prosiłbym was naprawdę o szybką odpowiedź, bo naprawdę Camtasia mi się naprawdę przydaje. Nie wiem, co mam zrobić, czy mam ryzykować i kupić kolejny klucz key. Naprawdę nie chce mi się wydawać kolejnych pieniędzy. Proszę was o to, jak będzie trzeba, to może uda mi się skombinować, nie wiem, z torrentów albo skądś. Ten filmik ukaże się na moich dwóch kontach. Tam możecie i tu podać mi odpowiedź. Naprawdę proszę was o szybką odpowiedź. Dziękuję i proszę o zrozumienie. No naprawdę proszę, żebyście szybko mi odpowiedzieli na to. Dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz powtarzam. Odpowiedź proszę, żebyście mi podali szybko i żeby to było widać na pulpicie Camtasią, gdybyście mi to nagrali, więc dziękuję i trzymajcie się.